Cześć!
Cześć, tutaj Intimacy Duo. Serdecznie chcemy Was zaprosić na nasz nowy webinar pod tytułem Koordynacja scen intymnych w pigułce. Będzie on realizowany 28 stycznia 2025 roku, to jest wtorek w godzinach 18:20. Ten webinar realizujemy we współpracy z filmspringopen. Nie jest to nowy webinar taki zupełnie, bo będzie to powtórka z czerwca tego roku, ale jak zawsze chcemy się z Wami podzielić nowymi doświadczeniami, nowymi naszymi przemyśleniami. Podstawy jednak pozostają niezmienne, czyli
Dowiecie się, kim jest taki koordynator scen intymnych, jakie mamy umiejętności, co jest podstawą naszej pracy, jak poczucie bezpieczeństwa, stworzenie wspólnego stanu flow i dobra zabawa właściwie. I sceny intymne mogą być przyjemne i proste.
serdecznie Was zapraszamy.
Do zobaczenia.